Pozamykane budynki i puste boiska. Szkolne życie w Świętochłowicach, tak jak w pozostałych polskich miastach, przeniosło się do sieci. W Świętochłowickiej Szkole Podstawowej nr 4 nauczanie zdalne dopasowane zostało do możliwości i potrzeb uczniów.
Braliśmy pod uwagę przede wszystkim te warunki higieny i bezpieczeństwa, jeżeli chodzi o korzystanie z technologii informatyczno-komunikacyjnej. Więc są zajęcia, które odbywają się na żywo online, ale także są zajęcia, które odbywają się na zasadzie nauczyciel nakręci, wyśle film, wyśle materiały do zapoznania się dla ucznia, no i otrzymuje uczeń do tych materiałów jakieś zadanie.
W Świętochłowicach uczniowie, którzy mają problem z odpowiednim sprzętem do nauki zdalnej, mogą liczyć na pomoc. Miasto otrzymało na ten cel 100 tysięcy złotych z Centrum Projektów Polska Cyfrowa. Środki można wykorzystać na sprzęt komputerowy, niezbędne oprogramowanie czy mobilny dostęp do internetu.
To będzie kilkadziesiąt laptopów. Chyba zrezygnujemy z mobilnego dostępu do internetu, bo raczej z tym u nas uczniowie nie mają problemu. Natomiast tablety i laptopy, no kilkadziesiąt jednostek.
Czy już jakieś są kupione, już docierają do szkół, do uczniów?
W tym tygodniu prawdopodobnie dojdzie pierwsza partia i to będzie 27 laptopów, a kolejne będą realizowane prawdopodobnie po świętach.
Rozdziałem zakupionego sprzętu zajmą się dyrektorzy szkół, bo to oni najlepiej znają sytuację uczniów. To będzie duża pomoc w zdalnej nauce, ale tu przede wszystkim czekają na powrót do szkolnych murów.
Nic nie zastąpi bezpośredniego kontaktu nauczyciela z uczniem. Także mam nadzieję, że to jest sytuacja przejściowa i wszyscy szczęśliwie i zdrowo wrócimy do szkoły.
Do tej pory jednak pozostanie komputer i kontakt na odległość.